Dzień dobry, z tej strony Sebastian Czapliński, krótko i na temat. Dziś moim i Państwa gościem będzie Michał Jonczyk, były piłkarz klubów polskiej Ekstraklasy, a obecnie prezes firmy EduSport, zajmującej się dbaniem o przyszłość finansową polskich sportowców. Serdecznie zapraszam.
Cześć Michał, witam Cię.
Cześć, cześć Sebastian.
Powiedz mi, no na założenie firmy EduSport zdecydowałeś się przede wszystkim ze względu chyba na swoją nie do końca taką udaną tą karierę piłkarską, bo miałeś wzloty i upadki, no ale przede wszystkim te kontuzje twoje, które gdzieś tam wykluczyły cię z futbolu na zawsze, bo powiedzmy szczerze, że już później do piłki nie wróciłeś. Powiedz mi, rzeczywiście jest tak, że to był właśnie taki przełomowy moment dla ciebie, kurczę, chcę pomóc właśnie innym piłkarzom, sportowcom zabezpieczyć swoją przyszłość?
Tak, można powiedzieć, że od tego naszego, znaczy twojego artykułu, a naszej rozmowy rośnie nam gwiazda. To ja miałem tam, nie wiem, 15 czy 16 lat. Doskonale pamiętam tamten okres. To można powiedzieć, że tak to życie stało przede mną otworem, ta zawodowa kariera. Naprawdę spodziewałem się, że to ona będzie z każdym kolejnym rokiem szła do przodu i rzeczywiście do pewnego momentu tak było. W wieku 18 lat zadebiutowałem w Ekstraklasie u trenera Nawałki, szybko strzelona bramka, natomiast tak jak w pierwszej połowie strzeliłem swojego debiutanckiego gola, no to w drugiej połowie już zerwałem więzadło krzyżowe po raz pierwszy i tak poprzez <clears throat> kolejne 4 lata czterokrotnie zrywałem to więzadło. No i tak naprawdę w wieku 22 lat musiałem na nowo ułożyć sobie to życie. Wtedy już pojawiło się w moim życiu dziecko, więc też była tutaj kwestia utrzymania rodziny. I tak naprawdę razem z moim przyjacielem, dzisiaj wspólnikiem w biznesie Konradem Czapeczką, który też grał w piłkę, też miał podobne doświadczenia z kontuzjami, zdecydowaliśmy się założyć taką firmę, bo widzieliśmy poprzez te nasze doświadczenia, ale też obserwacje naszych kolegów, ich zachowań, no, że jest wiele rzeczy do poprawy. Zawodnicy, sportowcy zawodowi mają wiele potrzeb, które należy zapewnić poprzez taką profesjonalną obsługę. Widzieliśmy, że menadżerowie raczej ich pomoc ogranicza się tylko do transferów z klubu do klubu, natomiast takie sprawy jak aspekt finansów, aspekt treningu mentalnego, dietetyki, treningu motorycznego jest pomijany. Zawodnicy tego potrzebują. No i tak <clears throat> tworzyliśmy zespół. Dzisiaj można powiedzieć, że w EduSport jest 5 wspólników, natomiast gdyby tak policzyć wszystkich naszych partnerów, z którymi blisko współpracujemy, to jest ich około 30. Czyli dzisiaj zawodowy sportowiec, który podejmuje z nami współpracę, ma ponad 30 specjalistów z różnych dziedzin do swojej dyspozycji.
Powiedz mi, twoja firma działa na rynku już od 4 lat. Jak bardzo ten rynek się zmienił? W sensie na przykład, jeżeli mówimy pod kątem piłkarzy, którzy dołączyli do twojej firmy, którzy są w cudzysłowie oczywiście twoimi podopiecznymi, ilu ich mniej więcej już obecnie masz?
No ponad, znaczy no prawie 400 zawodników to jest. Głównie to są piłkarze i tak naprawdę no widać tą świadomość, rośnie świadomość na plus. To, co zauważamy, i to jest świetna sprawa, że reprezentacja Polski, osoba Roberta Lewandowskiego dała taki przykład, że Polak naprawdę może grać w dobrych zagranicznych klubach, który otwarcie mówi o swoim rozwoju, o swoim kompleksowym rozwoju. I to pokolenie, które wchodzi dzisiaj do piłki, bądź te, które nadal w niej uczestniczy, stara się zwracać na każdy aspekt uwagę. Jeśli ich interesuje aspekt diety, to my jesteśmy w stanie im zapewnić takiego specjalistę. Jeśli chcą popracować motorycznie, to również jesteśmy do dyspozycji, więc jak najbardziej świadomość piłkarzy rośnie i to jest taki pozytywny znak.
A powiedz szczerze, w którym momencie najczęściej decydują się dołączyć do twojej ekipy? No bo teoretycznie powinno być tak, żeby jak najwcześniej, prawda? A w rzeczywistości jak to wygląda?
Oj, wiesz co, różnie, tak? Na poziomie kredytów, inwestycji czy nieruchomości, no to przeważnie są to zawodnicy tak 25 plus, którzy już odłożyli jakieś swoje pieniądze na inwestycje. Też świadomie dojrzeli do tego, żeby kupić swoje pierwsze mieszkanie. Natomiast tak naprawdę w treningu mentalnym to mamy różną kategorię zawodników pod kątem wieku. Są dwudziestolatkowie, są 25, ale są również 30-latkowie, którzy już dzisiaj, jeszcze grając zawodowo w piłkę, myślą już, co będą robić po zakończonej grze w piłkę. I stąd też ten trening mentalny, te sesje są ukierunkowane, żeby poznać ich takie silne strony osobowości i żeby pod swoją charakterystykę osobowości też poszukać zawodu, który będą wykonywać po skończonej karierze.
Nie wierzę, że też nie spotykałeś się w swoim życiu tutaj prowadząc firmę z jakimiś takimi bardzo przykrymi historiami. Możesz, nie wiem, zdradzić jeden, dwa przypadki?
Wiesz co, często powtarzam zawodnikom podczas spotkań historię jednego chłopaka, który dosyć długo grał na poziomie ekstraklasy, bardzo dobrze zarabiał, ale też bardzo dużo wydawał pieniędzy.
Zaczęły się pojawiać też problemy z urzędem skarbowym związane z podatkami. No i tak naprawdę, gdy też zawodnik zbliżał się ku 30, zaczęły się problemy zdrowotne, coraz liczne kontuzje. No i tak naprawdę te koszty jego życia i standard życia bardzo wysoki został. Natomiast no, skończyły się przelewy, tak? Więc gdy zaczęło brakować pieniędzy w rodzinie, to zaczęły się psuć mu relacje z związku małżeńskim, z dziećmi, no i tak naprawdę zawodnik zgłosił się do nas po pomoc, aby pewne rzeczy mu podpowiedzieć, jak to wyprostować. No i można powiedzieć, że ten proces trwa już jego wychodzenia z długów ponad 2 lata, korzysta też z pomocy psychologa, więc tą akurat historię pokazuję, bo często kibice czy ludzie może tak powierzchownie związani tylko z piłką widzą te jasne strony piłki, te korzyści. Natomiast zawodnicy zarabiają dosyć wysokie pieniądze i tak naprawdę, a często są to też młodzi zawodnicy. Więc to jest naprawdę duże wyzwanie, wytrzymać to mentalnie, pozostać przy swoich wartościach, zarabiając miesięcznie załóżmy 30 tysięcy złotych i mając 22 lata, tak?
Mhm. W ostatnim czasie przybyło ci tych klientów, no bo jakby na to nie patrzeć, no koronawirus sieje spustoszenie w sporcie przede wszystkim ostatnio.
Mhm. Mhm. Wiesz co, no, dzwoni wielu zawodników z pytaniem tak naprawdę, co to dalej będzie, jaki to jest kierunek tego kryzysu, jak to odbije się na rynku nieruchomościowym, na rynku kapitałowym. Widzą, że pieniądze, które mają czy w akcjach, czy w obligacjach, w różnych funduszach, raczej topnieją. Są też zawodnicy, którzy grają dzisiaj w zagranicznych klubach, którzy zarabiają w euro i akurat oni się cieszą, tak? Bo te różnice kursowe na dzień dzisiejszy w porównaniu w parze euro-złotówka to są historyczne wyniki, tak? Więc tak naprawdę część zawodników zarabia na tym i dlatego akurat jakby cieszą się z tego, tak? Natomiast też sytuacja jest bardzo dynamiczna. Jeszcze tak naprawdę nie wiadomo, co będzie z tabelami lig na koniec sezonu, więc też zawodnicy dzwonią, ale nic konkretnego też na przyszłość, na te najbliższe miesiące nie możemy ustalić, bo też oni nie wiedzą, czy ich klub awansuje, czy ich klub spadnie, a to jest akurat uzależnione ich kontrakty od tej sytuacji klubów w tabeli.
A powiedz mi, jak wygląda w ogóle sytuacja tak z Twojego punktu widzenia jako byłego zawodnika Ekstraklasy, bo to też chyba jest ciekawy temat, nie wiem, czy rozmawiasz ze swoimi klientami na ten temat. Przerwa po prostu spowodowana grą w piłkę. Mówimy o stricte takiej formie zawodnika. Teoretycznie mamy wakacje, no to wiadomo, zawodnicy mają gdzieś tam kilka tygodni wakacji, no ale tutaj ta przerwa wynika w trakcie rozgrywek, nieplanowana. Po drugie, zawodnicy nie trenują w klubach, tylko trenują indywidualnie. Czy może dojść do takiej sytuacji, że koronawirus sprawi, że wiele właśnie gwiazd światowej piłki już nigdy nie osiągnie swojej formy takiej sprzed pandemii, bo jednak mimo wszystko oni muszą liczyć tutaj tylko i wyłącznie na siebie.
No tak, to oczywiście. Każdy z zawodników dostał indywidualne rozpiski. Najczęściej z tego, co jak rozmawiam z chłopakami, co też widzę na Instastory, na Instagramie, wstawiają oni zdjęcia, gdy z jakiegoś biegania w lesie i tak dalej. Natomiast też już padały takie wypowiedzi zawodników, to chyba Pedro z Chelsea, który wspomniał właśnie, że tak naprawdę oni potrzebują kilkunastu treningów z piłką, żeby wrócić w miarę do optymalnej formy, tak? A nie mówiąc już o tej najwyższej, bo tak naprawdę żaden trening biegowy nie zastąpi gry w piłkę. I tak naprawdę patrząc też na naszych ligowców, no to jestem ciekawy właśnie, jak to wyglądałby ich ten ewentualny powrót, gdy na przykład od 3-4 tygodni by piłki nie dotykali. No, mogłoby być ciekawie.
Ale powiedz mi, teoretycznie jest jakaś taka, bo ty też mimo wszystko przygotowywałeś się nieraz indywidualnie, prawda, w domu, gdzieś tam po tych dłuższych kontuzjach. Czy rzeczywiście zawodnik ekstraklasy, mówimy o ekstraklasie w tym wypadku, no bo już nie mówimy o tych gwiazdach światowej piłki, mówimy o ekstraklasie, czy on, w cudzysłowie oczywiście, musi mieć tego przysłowiowego bata nad sobą, żeby przykładać się do treningów?
Mhm. Nie, uważam, że dzisiaj też już jest taka świadomość zawodników, że oni są profesjonalistami, tak? Oczywiście, jak to w każdej grupie, trafią się jednostki, które się zaniedbają, zrobi im się jakiś lekki brzuszek, ale to uważam, że to w każdej grupie takie osoby się pojawiają, natomiast uważam, że większość osób podejdzie do tego świadomie i tak naprawdę też jakby oni zdają sobie sprawę, że to oni nie są na wakacjach, tak? Kluby im płacą wynagrodzenia, czy większe, czy mniejsze, no to teraz jest to w fazie tam negocjacji i spekulacji. Natomiast oni wiedzą, że no muszą utrzymywać formę, bo lada dzień być może wrócą do treningów i do gry.
Muszę zadać jeszcze takie dwa ostatnie pytania z mojej strony. Myślisz, że gdybyś miał w przybliżeniu oszacować, myślisz, że jaki procent zawodników Ekstraklasy było przygotowanych na właśnie pod względem finansowym na koronawirusa? Z twojego doświadczenia, jak myślisz, ilu rzeczywiście mogło gdzieś tam zabezpieczyć swoją przyszłość?
Wiesz co, ciężko jest mi tak stwierdzić procentowo. Jakby powiem w ten sposób, że na pewno była grupa zawodników i powiedziałbym nawet, że jakaś większa grupa, która ma odłożone część pieniędzy na taką czarną godzinę. Natomiast mam też pewność, że jest grupa zawodników, która ma bardzo wysokie koszty życia, duże zobowiązania leasingowe, kredytowe czy w ogóle konsumpcyjne. I im będzie bardzo ciężko i dla zawodników, którzy jeśli zostanie wprowadzona ta 50% obniżka wynagrodzenia, to naprawdę może być duży problem. I taka jest prawda.
Czyli reasumując, jedynym zbawieniem dla nich jest szybkie zwalczenie pandemii, bo w sytuacji, kiedy ta pandemia nie zostanie szybko zwalczona, no to może się okazać, że wiele zawodników gdzieś tam z pierwszych stron gazet wyląduje na bruku.
No, niestety dla nas wszystkich nie mamy wpływu na pandemię. Oczywiście możemy ją tylko ograniczać, nie wychodząc z domu, natomiast po prostu cierpliwie czekać, aż zostanie wymyślona szczepionka, bądź minie ta pierwsza faza takiego nasilenia zarażeń. No, dla sportowców, ale tak naprawdę dla wielu grup zawodowych w Polsce może być to problem, tak? Problem z przepływem finansowym. Tak naprawdę wierzę, że te poduszki finansowe, które my jako społeczeństwo zgromadziliśmy sobie jako osoby indywidualne, no pozwolą nam przetrwać, tak, ten kryzys, bo on każdego, tak, każdego dotyka, bądź każdego dotknie.
Bardzo Ci dziękuję, Michale, za dzisiejszą rozmowę. Mam nadzieję, że uświadomiłeś gdzieś tam kolejnych sportowców, kolejnych piłkarzy, że warto rzeczywiście gdzieś zadbać wcześniej o swoją przyszłość, że ta przyszłość czasami potrafi nadejść znienacka, tak jak w przypadku obecnej pandemii koronawirusa i że warto po prostu zabezpieczać się, odpowiednio wcześnie działać, żeby, tak jak mówiliśmy tutaj w trakcie naszej rozmowy, no żeby nie skończyło się to jak w jakimś czarnym scenariuszu.
Jasne, super. Dziękuję, Sebastian, za rozmowę.
Bardzo Ci dziękuję, Michale. Powodzenia.
Pozdrawiam.
Dziękuję.
Hej, hej, cześć.
Pozdrawiam.